Cześć, jestem Kapibara Pomarańczkara i chyba pierwszy raz pokazuję mój głos. I to jest audiobook Cyborga, sezon pierwszy. O tej książki, o tej. Więc będę wam czytał tą książkę, no i zaczynajmy. Tylko że ona jest porwana trochę, więc no. Widzicie, to jest porwane, więc nie zwracajcie na to uwagi. Dobra, zaczynamy. Siema, nazywam się Cyborg. Jak mnie nie znacie, jestem youtuberką. W tej książce będą śmieszne historyjki. Będzie dużo historyjek. A więc to wszystko. Zobaczymy się w moich historyjkach. Wyścigi. Dzisiaj będą wyścigi na ulicy Szyszkowej 19-14. Jak chcecie przyjechać, zadzwońcie numer pod 123 133 491. Powodzenia. Hej, Azor, słyszałeś? Si, te escuché hablar. Tak, słyszałam twoje wycie. <clears throat> Dobra, sama pojadę na te wyścigi. Trochę godzin później. Jak widać, Cyborg wygrała. Dobra, wiecie co? Ja chyba będę o tako czytał, bo mi tak niewygodnie, jak o tako czytam. Trochę za daleko rękę mam. Więc będę po prostu czytał i będę wam pokazywał rysunki. Klon Azora. Azor. Odkurza. Azor. Queen eres tu. Kim ty jesteś? <clears throat> Odkaszluję. Jestem twoim kuzynem. No, tengo primo. Nie mam kuzyna. Azor, chodź, musimy iść. O, i tutaj macie rysunki. I zaraz. O. Widzicie? Ona nie wie, kto to prawdziwy Azor. A Azor po prostu na jej łbie stoi. A tutaj jest klon Azora. Dobra. Kupujemy poduszki. <clears throat> Siema, dzisiaj będziemy kupować poduszki. ¿Por qué compramos almohadas? Dlaczego kupujemy poduszki? Poduszka. Bo tak. Soin Cyborg dijo! Cyborg, poduszka powiedziała. O co ci chodzi? Poduszki nie gadają. I tutaj macie rysunek. Rysunki macie.
I poduszka, właśnie, że gadają. I Azor, Teddy, czyli mówiłem. Tutaj jest <laughs> jedna wielka mina. I tutaj jest ten cyborg. Ta, cyborg, bo to jest dziewczyna, jeśli nie wiecie. Portal do piekła. Cyborg. Cyborg. Musimy zrobić portal do piekła. Azor. Porqué. Dlaczego? Bo piekło ma dużo pieniędzy i musimy ukraść. Tutaj jest portal do piekła. A tutaj jest cyborg, jak gadają. No. Cyborg. Mam 64 obsydianu. Azor. Tengo un escuero. Ja mam Tengo un escuero. Ja mam krzesiwo. Więc o tutaj jest cyborg. Tutaj jest cyborg, jak ma 64 obsydianu. A tutaj jest Azor, jak ma krzesiwo. Cyborg, jesteś gotowy? Azor, si, tak. I ostatnia strona. No dobra, więc to był audiobook sezona pierwszego. Mam nadzieję, że Wam ten audiobook się podobał. Jak się podobał, to zasubskrybujcie mnie, aby nie przegapić następnego audiobooka. No i no. Żegnam się z Wami, jeśli Wam ten odcinek się podobał. Jeszcze raz zasubskrybujcie i postawcie tutaj na tym lajka. I błagam bez hejtu, bo ja nad tą książką bardzo się napracowałam. Chociaż miałam ją w trzeciej klasie, już zrobiłem. I tak nie będę mówił, ile mam lat. Dobra. I nie wiem, co to miało być. No ale dobra. To nara. Zobaczymy się w następnym audiobooku.